Dzień dobry, Anna Miczka-Klosa, doradczyni Regionalnego Ośrodka Wsparcia Ekonomii Społecznej, który to jest realizowany przez Fundację Rozwoju Ekonomii Społecznej. Dzisiaj rozpoczynamy taki cykl spotkań z przedsiębiorstwami społecznymi, które zostały objęte wsparciem, które realizują właśnie ten program przedsiębiorstw społecznych w ramach ROWES. I tytuł taki pieszczotliwy troszeczkę tego, tego cyklu: Przedsiębiorstwo społeczne od kuchni. Pójdziemy troszeczkę na zaplecze tych przedsiębiorstw, będziemy rozmawiać właśnie z założycielami, osobami, które, które podjęły się tego wyzwania, pytać właśnie, jak to właściwie działa i, i co się sprawdza. Dzisiaj na, na pierwszym spotkaniu pani Patrycja Batog, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
I panią Patrycję dzisiaj tak trochę przepytam <laughs> i mam nadzieję, że podzieli się z nami swoją wiedzą i doświadczeniem. W takim razie mam pytanie pierwsze. Skąd w ogóle wziął się pomysł na to, żeby właśnie przedsiębiorstwo społeczne założyć, a nie zwykłą firmę?
Zwykłą firmę już prowadziliśmy wcześniej. Chcieliśmy otworzyć przedsiębiorstwo społeczne ze względu też takich, że nie tylko, że zarabiamy, ale można pomagać też innym potrzebującym. Dowozimy pieczywo, teraz mamy tak właśnie, dowozimy od dwóch miesięcy pieczywo do domu dziecka na stałe, dostarczamy bez żadnych opłat. Dostarczaliśmy pączki do stowarzyszenia, do funda-
Fundacji. Mhm.
fundacji, do hospicjum w Tychach i zgłaszają się do nas różne też szkoły, przedszkola czasem, czy jakieś festyny jak są i uważam, że to jest bardzo fajne.
Mhm. Mhm. Czyli nie tylko ten aspekt zarabiania pieniędzy, on jest ważny oczywiście, ale też ten aspekt społeczny jest dla Państwa bardzo ważny.
Tak.
I też
Zatrudniamy, zatrudniamy też ludzi, którzy nie zawsze są z wykształcenia piekarzami, cukiernikami, tylko dajemy im możliwość zdobycia nowych umiejętności, doszkolenia się. Jeśli komuś się spodoba akurat taka praca, no to zostaje, niektórzy odchodzą, ale nie, nie są też osoby skreślone po prostu ze względu na brak doświadczenia.
mhm. Zatrudniacie też Państwo osoby zagrożone wykluczeniem, czyli takie, które mają dużo większe trudności na rynku pracy niż, niż osoby, które w tym, w tej grupie się nie znajdują.
Tak.
Dobrze, czyli, czyli to, ten aspekt społeczny jest bardzo ważny, to zatrudnianie tych osób, jak również wspieranie innych instytucji potrzebujących i to Państwo realizujecie. A bo wspomniała Pani o pieczywie, pączkach, to czym się zajmujecie?
Mamy, prowadzimy piekarnię, taką z wypiekiem na miejscu, dwudziestoczterogodzinnym. Ktoś, kto przychodzi do naszych lokali, mamy dwa lokale. Otworzyły się w sumie dzięki też dotacji z Fundacji Rozwoju Ekonomii Społecznej. Widać całą produkcję za szybą, gdzie jest sklep, za szybą widać całą produkcję, która się tam toczy od początku zrobienia zakwasu do momentu wypieku. Mamy pieczywo naturalne ze starych receptur jeszcze od dziadka mojego męża. <laughs> Także no, mamy swoje po prostu wypieki.
Mhm. To też taka forma edukacji w pewnym sensie, bo jeżeli ktoś może przyjść i przez szybę zobaczyć, w jaki sposób produkuje się pieczywo, to no, czegoś się nauczy, tak? <laughs> Coś, coś
No tak, jeśli ktoś ma, jeśli ktoś ma czas przyjść i stać trzy godziny, no to <laughs> zapraszam.
Ja myślę, że znajdą się tacy chętni, bo, bo to nie, nie każdy ma okazję coś takiego zobaczyć właściwie, jak, jak to właściwie wygląda, tak? Mamy ten pie, to pieczywo w domu i no, no chociaż niektórzy się interesują, także można zaprosić, tak, na takie edukacyjne spotkanie.
No, mieliśmy kiedyś, tylko że to jeszcze na piekarni takiej właśnie naszej, jeszcze przed przedsiębiorstwem społecznym, było przedszkole. Dzieci były na pączkarni i tam sobie kulały pączusie, wybierały sobie, każdy sobie wybierało smak, jaki chce i dzieci zadowolone.
Mhm. Cudownie. Wspomniała Pani o recepturze dziadka męża. Rozumiem, że, że tutaj ten pomysł na tą branżę akurat się wywodzi jakoś tak.
Tak, to już jest, tak, to już jest taka tradycja rodzinna.
Mhm.
Już nie pamiętam, który to był rok, no bo to nie, nie mój dziadek, nie miałam okazji poznać dziadka, ale no to już takie jest z pokolenia na pokolenie, bo to najpierw dziadek, potem teściu, mąż, teraz z bratem razem ze mną prowadzimy po prostu ten biznes.
Czyli ta tradycja przekazywania biznesu rodzinnego i, i, i w ogóle przekazywania umiejętności i właśnie receptur trwała, to też, też jest bardzo duży plus, że, że to nie zaniknęło gdzieś po drodze, że, że się nie zgubiło. Pięknie, że to jest kontynuowane, że, że jednak młodzi, młodzi ludzie wchodzą i, i realizują dalej to, co, co przodkowie zapoczątkowali. Mhm. Rozmawiałyśmy też o tym, że, że właśnie w ramach przedsiębiorstwa społecznego są zatrudniane osoby zagrożone wykluczeniem, czyli takie, które gdzieś właśnie mają trudności w postaci takiej, że są osobami bezrobotnymi, zarejestrowanymi, czy to mają jakieś dysfunkcje w postaci niepełnosprawności, bo, bo, bo tak ta grupa jest definiowana. Jak to właśnie u Państwa wygląda? Ile tych osób jest? Jak one właśnie funkcjonują w całej tkance zespołu, który, który produkuje, sprzedaje, zajmuje się tą, tą piekarnią?
No, radzą się, radzą sobie bardzo dobrze. Głównie są to osoby, które były z Urzędu Pracy, są też samotne matki. Generalnie gdzieś tam patrząc na, nawet nie na naszą branżę, ale coraz więcej jest jednak tych kobiet, które gdzieś tam rozstają się i też jest trudniej później im znaleźć, no bo mają dziecko małe, trudniej im znaleźć tą pracę gdzieś tam, no bo nie ma kto zostać z tym dzieckiem. U nas jest system dwudziestoczterogodzinny, więc staramy się dostosowywać grafiki tak jakby pod, pod pracownika, każdy gdzieś tam zgłasza swoje potrzeby i są ludzie, którzy chcą pracować w nocy, niektórzy chcą w ciągu dnia, inni rano, po południu. Staramy się tak zrobić, żeby było dogodnie dla nich, tak?
Mhm. To jest też...
Integrują się między sobą, nie mają jakichś takich problemów komunikacyjnych. Wiadomo, że gdzieś tam na każdym większym zakładzie są zgrzyty. U nas są to dwa, dwa zakłady, około, jest, zatrudniamy około dwudziestu osób. No i jakoś, jakoś sobie radzą, tak.
Mhm. Tu
Czasem są gorsze momenty, są lepsze, ale zawsze gdzieś tam później już jest dobrze.
rozumiem, wspomniała Pani o tym właśnie elastyczności czasu pracy, co jest niezwykle ważne w przypadku samodzielnych rodziców, ale to też, bo chciałam zapytać też o taką, taką formę motywowania pracowników, to można też
Tak, to jest.
to jak najbardziej podciągnąć, że to jest taka forma właśnie motywowania, że, że to Ty decydujesz, kiedy, kiedy do tej pracy masz możliwość przyjść, ustalić ten grafik, a też taka umiejętność współpracy pracowników, którzy muszą się dogadać, tak, co do tego, do tej, do tego harmonogramu pracy. A jeszcze jakieś inne formy motywacji Państwo stosujecie wobec, wobec swoich pracowników, czy, czy proponujecie im jakieś inne rozwiązania właśnie, które są taką motywacją do pracy?
Tak, mieliśmy w zeszłym roku szkolenia w zakresie właśnie asertywności, obsługi klienta, e, działania w grupie, że jak sobie radzić w większej grupie w, w pracy.
Bony na święta różnego rodzaju, czy właśnie jakaś tam pomoc ze strony stowarzyszenia, które właśnie powołało spółkę. Stowarzyszenie realizuje cele statutowe, no i czasem jest tam też gdzieś pomoc właśnie tym pracownikom.
Mhm. Czyli takie dodatkowe bonusy, ale też, też możliwość rozwoju słyszę, tak? Że jeżeli szkolenia, to i takie merytoryczne, które są związane z wykonywaniem zawodu, ale też Państwo dbacie o taki aspekt rozwoju osobistego, no bo ta asertywność czy, czy umiejętność komunikacji, współpracy w grupie, to są takie tak zwane miękkie umiejętności, o które no nie każdy pracownik dba i uważa, że nie są ważne, a są, można powiedzieć, na równi ważne z tymi merytorycznymi.
Tak.
Mhm. I to się sprawdza, tak? I tutaj pracownicy są chętni i to jakby jest, jest widać, że, że, że jest efekt tych, tych...
Tak, niektórzy na początku jest tak, że jak ktoś słyszy szkolenie, to nie każdy jest chętny, ale później już po szkoleniu, właśnie po rozmowach, czy no to zazwyczaj są zadowoleni. Nie ma, nie ma tak, no każdy, no oporni są ludzie też, tak, no, no że nie każdy, nie każdy chce ze wszystkiego korzystać, ale jak już się ich tam gdzieś tam namówi, no to
Że warto.
tak.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, bo spotykamy się w takim nietypowym czasie, stąd też nasze, nasze online'owe spotkanie, czyli <laughs> jesteśmy na Zoomie, nie jesteśmy na żywo, bo mamy niezwykły czas, trudny bardzo czas, mamy pandemię, która w wielu obszarach pokrzyżowała dość mocno szyki wielu przedsiębiorcom. Jak, czy w ogóle i na ile pandemia wpłynęła na waszą, waszą działalność? Jak, jaki miała właśnie, jaki miała, jakie są reperkusje tego, co się dzieje wokół nas?
No na szczęście ze względu właśnie na to, jaką mamy formę działalności, że jest to piekarnia, nie zostaliśmy zamknięci, mogliśmy dalej produkować pieczywo. Jest to taki produkt, który jest tak naprawdę pierwszej potrzeby, ten chleb. Klienci, no klientów na początku były, były, były takie, że były boomy po prostu, bo nie wiedzieli, czy będą zamykane sklepy, tak samo było w marketach, że były puste półki, <laughs> prawda? Ale później już się to ustabilizowało gdzieś tam i ten klient się utrzymał. Wiadomo, że obroty może troszkę spadły, bo dużo ludzi też straciło pracę gdzieś tam, więc już nie ma zapotrzebowania, nie było zapotrzebowania na ciasta, torty jakieś okolicznościowe, bo dużo imprez jednak nie było organizowanych, takich większych, czy jakieś śluby i komunie i w ogóle, ale my się utrzymaliśmy. Dużo pracowników, był też moment taki, że jak szkoły zamknęli, przedszkola też były zamknięte, była nauka, czy była nauka zdalna, no i te mamy też musiały zostać z dziećmi w domu, jak nie miał się kto nimi zaopiekować, więc też był moment taki, że było gorzej z pracownikiem, ponieważ no, nie mieliśmy takiej załogi, no ale jakoś sobie poradziliśmy.
Udało się przetrwać.
No, oprócz tego no, też środki dezynfekcji, Częstsze sprzątanie lokalu, gdzie tam, no i tak, to jest taka branża, że to sanepid przychodzi na, na kontrolę, także i tak my i tak sprzątamy, sprzątamy, to nie jest tak, że to akurat przyszła pandemia i nagle sprzątamy, bo, bo tak to był bałagan, prawda?
Mm.
Ale wiadomo, że gdzieś tam większa ostrożność, szyby zamontowaliśmy pomiędzy na ladach, żeby klient nie, nie, nie zaglądał bezpośrednio, no jakoś tam.
Mhm. Czy nie, nie był aż tak dotkliwy ten, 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 ten czas?
Tak, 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 tak. Daliśmy.
A gdyby Pani teraz tak spojrzała z perspektywy tego właśnie, bo to już w zasadzie jest prawie rok, tak na dobrą sprawę, co, co się dzieje, czy jakieś udało Wam się właśnie dobre praktyki wypracować, którymi chciałaby się Pani podzielić z innymi przedsiębiorcami? Gdyby nawet nie patrząc na branżę, ale w ogóle, w ogóle jakieś takie właśnie momenty, które, które można by było nazwać takimi dobrymi praktykami, które byłyby takie pomocne dla kogoś, kto, kto jednak z tą pandemią sobie gorzej troszeczkę radzi. Co by to mogło być?
Mm, no to była taka też y, rozmowa z pracownikiem, też y, otwarcie na ludzi mi się wydaje, żeby tak
Mhm. Większa współpraca, tak? Nie, nie.
współpraca, no.
No niektórzy o tym zapominają niestety. <laughs> Jak, jak, jak pojawia się trudny czas, no to, to różnie to wygląda. Dobrze Pani Patrycja, a teraz jakbyśmy tak popatrzyły w przyszłość, no bo skupiłyśmy się na tym, co tu i teraz, a tak patrząc z perspektywy w przód, jakie macie plany?
No to <laughs> wynajęliśmy kolejny lokal. W piątek, w piątek odebraliśmy klucze, także zaczynamy remont i chcemy otworzyć kolejny punkt, ale bardziej to już będzie taki nastawiony na kawiarnię, taką lodziarnię, żeby można było wejść i siąść sobie właśnie, zjeść jakiś dobry deser czy ciasto. Mam nadzieję, że już w końcu się otworzymy do tej pory, <laughs> że będzie można siąść i zjeść na miejscu. Lody dla dzieci. Planuję też, zastanawiałam się, czy właśnie nie zrobić takiego kącika dla dzieci, że jak przyjdą rodzice z dziećmi, żeby to dziecko też miało co tam po prostu sobie zrobić, żeby pobawić się, a nie tylko siedzieć przy stoliku, bo wiadomo jak dzieci. No myślę, że to fajny pomysł.
Mhm. No ja też mam nadzieję, że już niebawem będziemy na tyle mogli być pootwierani <laughs> i, i mieli możliwość spotykania się i właśnie wychodzenia na zewnątrz. Ja myślę, że będzie wielki boom, jeżeli tylko to się uruchomi, bo, bo ludzie mają dużą potrzebę spotykania się gdzieś na zewnątrz i szukają takiej przestrzeni, gdzie mogą spotkać tego drugiego człowieka i usiąść na chwilę i zjeść jeszcze dodatkowo dobre ciasto i pyszne lody.
Tak.
Fantastyczny pomysł z tymi dzieciakami. Faktycznie to jest, jako mama też mogę powiedzieć, że to jest, to jest dobre dla rodziców, bo to też może być właśnie dla nich taka, taka, taki czas dla nich, a, a dzieci przy okazji. Także, także będę też polecać, żeby tam mamy z dzieciakami do Was wpadały.
I dzieciaki pewnie się będą cieszyć. Ja się bardzo cieszę, że, że pomimo, że trudny czas, ale właśnie gdzieś te marzenia się uruchamiają i Państwo nie zostajecie na tym, co się dzieje, tylko idziecie dalej, że, że, że podejmiecie kolejne kroki. Trzymam oczywiście kciuki i, i, i życzę, żeby te wszystkie marzenia się spełniły i żeby te, te plany się zrealizowały, które macie. No i, i zapraszamy dalej do współpracy z nami. Zachęcamy do tego, żeby korzystać dalej z naszych, z naszych usług i, i naszego wsparcia. No i mam nadzieję do, do zobaczenia niebawem w, w realu, <laughs> w normalnych
No, ja też mam taką nadzieję.
warunkach, żebyśmy mogły, no, mogły porozmawiać normalnie. A za dzisiejsze, dzisiejsze spotkanie bardzo serdecznie dziękuję. Jest mi niezwykle przyjemnie i, i, i dziękuję za te wszystkie treści, które Pani tutaj przekazała. Mam nadzieję, że, że dla osób, które, które będą oglądały ten wywiad, będzie to wartościowe na tyle, że być może kogoś zachęci do, do stworzenia przedsiębiorstwa społecznego. A na pewno zapraszam wszystkich chętnych do, do odwiedzenia piekarni i, i skosztowania dobrych rzeczy, które tam się wytwarza. <laughs> Także również bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Do zobaczenia.